Witajcie, w tym odcinku zaprezentuję Wam technikę obalenia w zwarciu, czyli wytrącenia przeciwnika z równowagi w klinczu.
Punkty, to wszystko otwiera chęć do dalszej walki rywalowi.
Technika na lipę działa wówczas, gdy jesteśmy w klinczu, a nasz przeciwnik atakuje nas lewym kolanem. Wówczas lewą ręką mocno chwytamy za kark, prawa ręka podchodzi pod łokieć przeciwnika, a noga wykroczna staramy się, by dotykała nogi lub była bardzo blisko. I na trzy cztery ciągniemy przeciwnika mocno za siebie. trzy cztery. I następuje obalenie w zwarciu. Ważne. Pamiętaj, zanim wykonasz technikę, musisz wyminąć ciałem kolano przeciwnika. W innym przypadku będziesz myślał o złapaniu oddechu, zamiast skupić się na kontrze. Ręka ciągnie za kark, druga ręka pod łokieć. I nogę podkładasz pod udo przeciwnika i obracasz się, wytrącając przeciwnika z równowagi.
To wszystko są punkty, to wszystko odbiera chęć do dalszej walki rywalowi. Ławiać.
Zaletą techniki jest widoczna przewaga nad przeciwnikiem w tej akcji oraz gwarantowana reakcja publiczności. Podczas gdy przeciwnik zbiera się po upadku, masz czas na wzięcie oddechu i przygotowanie się do kolejnej akcji. Zapraszam do udziału w konkursie. Wykonaj i nagraj na wideo technikę z odcinka pierwszego, czyli obalenie w zwarciu, i wyślij na adres Facebook Rafał Simonides. Spośród nadesłanych zgłoszeń wytypujemy zwycięzcę. Teraz popatrzcie, punkt pierwszy, lewa ręka. Punkt drugi, prawa pod łokieć, też przed chwilą robiliśmy. I teraz zobaczcie, wystarczy się pak, odwrócić przeciwnika.